Większość rad osiedli organizuje festyny, które mają na celu zintegrowanie mieszkańców. Są zewnętrzną wizytówką pracy radnych. Każde osiedle stara się wypracować własny charakter takiej imprezy. Jedne kończą go fajerwerkami, inne wspólnym ogniskiem. Rada Osiedla Sołacz postanowiła nawiązać do wspaniałej, sięgającej początku dwudziestego wieku tradycji koncertów w Parku Sołackim i przyczynić się do ożywienia tak pieczołowicie rewaloryzowanego jednego z najpiękniejszych miejsc w Poznaniu. siódmego lipca odbył się pierwszy w tym sezonie koncert sołacki.
Przez znaki na niebie, przeze mnie, przez ciebie, przez
To będzie inauguracja tych koncertów w tym roku. Będziemy mieli też dziewięć koncertów, tak jak zwykle. Troszkę nam to było trudno uzupełnić tych dziewięciu, bo nie mamy dofinansowania, dofinansowania miasta w tym roku, ale w to miejsce udało nam się pozyskać teatr muzyczny, który ten dziewiąty koncert pierwszego września nam zorganizuje i sfinansuje. To będzie ich koncert w całości. A może przy okazji tak powiem o tym, kto w ogóle, jakie organizacje uczestniczą w, w tym przedsięwzięciu. No to jest od dwudziestu trzech lat inicjatywa Rady Osiedla Sołacz. Rada Osiedla Sołacz, która kiedyś organizowała festyny, to jakoś tutaj w tej dzielnicy nie zawsze się udawało najlepiej i stwierdziliśmy, że może takim naszym festynem będą koncerty sołackie. I Rada Osiedla Sołacz od początku to finansowała, korzystaliśmy zawsze też z dofinansowania i z udziału restauracji Meridian. Miasto też pomagało w jednym roku bardziej, w innym mniej, w innych latach wcale i jakoś sobie radziliśmy i w tym roku też radzimy. Także Rada Osiedla Sołacz organizuje w tym roku sześć koncertów. Towarzystwo Sołacza wspiera to organizacyjnie, restauracja Meridian dwa koncerty, no i ten ostatni, finałowy, to będzie koncert zorganizowany przez Teatr Muzyczny.
To są przemiłe spotkania w każdy lipcowy i sierpniowy i na początku września niedzielny wieczór, zawsze o osiemnastej, zawsze za darmo. I tu jest zawsze niezwykła atmosfera. Przyjeżdżają ludzie z całego Poznania, z obrzeży, by w pięknych okolicznościach przyrody posłuchać dobrej, ambitnej muzyki. To chyba dla Państwa jako organizatorów też jest miło spoglądać na tłumy, które czasami przychodzą i na stojąco godzinę, półtorej, dwie godziny <laughs> słuchają muzyki.
Właśnie na stojąco i to jest nasz ból, taki, tak, taka nasza bolączka i troska o to, żeby tych przede wszystkim seniorów posadzić, bo oni chodzą potem i czasami o kulach i mówią, no ja już nie mogę stać, gdyby pan coś zorganizował. I właśnie Rada Osiedla Sołacz w zeszłym roku ufundowała, takie widać tam w tle, ławostoły. I ich jest dziesięć i jest gdzie już bardziej usiąść. Tutaj też zieleń miejska Cztery ławki nowe nam postawiła, także jest lepiej. <laughs> Będziemy się starali może, żeby jeszcze bardziej te potrzeby zaspokoić i żeby ludzie mogli sobie rzeczywiście usiąść. A część przychodzi, pospaceruje, przejdzie rowerem, z pieskiem ludzie przechodzą, także tu jest dowolność dosyć duża.
Koncerty odbywają się bez względu na pogodę we wszystkie lipcowe i sierpniowe niedziele o godzinie osiemnastej. siódmego lipca zaprezentowali się Jolanta Ciecharowska i Romuald Andrzejewski.
Przez znaki na niebie, przeze mnie, przez ciebie, przez efekt motyla, z jednym okiem gila, przez serce zajęcze, przez to, że nie klęczę. Cóż jeszcze poczekaj, ciąg dalszy za chwilę.
Będzie to piosenka literacka tak zwana, bo nie lubię tego określenia, poezja śpiewana, jednak będzie to również piosenka autorska, czyli będą to moje teksty, będą to teksty innych poetów. Będzie to muzyka Romualda Andrzejewskiego, jak również moja. Będzie to taka dosyć specyficzna muzyka i specyficzna, specyficzny klimat, podejrzewam, ale wydaje mi się, że czasami w tym rozbieganym świecie to się przydaje coś takiego.
Myślę, że tak i myślę, że publiczność, która przychodzi na te koncerty, jest bardzo otwarta na wszelkie rodzaje muzyki i warto im proponować coś bardzo alternatywnego.
Ludzie potrzebują czegoś takiego, takiego oddechu, dlatego wydaje mi się. Zresztą to będzie też takie jazz, jazzowe trochę, taki klimat właśnie, taki przeróżny klimat, trochę poezji, trochę jazzu, no i będzie tam jeszcze um, kilka utworów z płyty najnowszej, Kwadry Księżyca, z aranżacją Rom- Romualda Andrzejewskiego, cztery poetki, między innymi ja i muzyka pana Lecha Nawrockiego.
On idealny dla mnie był. On był, on był. Z myślą o mnie tylko żył, on żył, on żył. Gdy pijana z rana i skonana, nic nie mówił mi. Nie miałam przy nim żadnych trosk, zwyczajnych trosk. On działał tak jak wosk, jak plastru wosk. I sądzę, że mój los, mój własny los nie był wcale zły. Aż potem nagle przyszedł on! To on, to on! Jeden dzień rozwalił schron, solidny schron. W duszy mojej niepokoje zaczął siać, jak przedtem nikt.
Koncerty w, na tarasie hotelu Meridian mają wieloletnią tradycję. Od ponad dwudziestu lat spotykamy się w każdą niedzielę lipca, sierpnia, by posłuchać dobrej muzyki. Wy bardzo mocno wspieracie i współpracujecie z Radą Osiedla Sołacz, z Towarzystwem Przyjaciół Sołacza, by tą muzyczną ucztę poznaniakom zapewnić. W tym roku kolejne nasze spotkania i kolejne zaproszenie tutaj.
Tak, dokładnie. Mam nadzieję, że to nie jest tylko te dwadzieścia lat, które minęło, czy ponad dwadzieścia lat, ale jeszcze ponad dwadzieścia lat przed nami.
Także my bardzo kładziemy duży nacisk na tę organizację tych koncertów. Bardzo dobrze z panem Krzysztofem nam się współpracuje. Staramy się zawsze dopiąć wszystko do, do ostatniego guzika, żeby te koncerty wypadały bardzo solidnie, nazwijmy to. I bardzo się cieszymy, że możemy tutaj gościć ludzi z Jeżyc, z Winograd, z całego Poznania, bo to się coraz bardziej rozrasta. Także mam nadzieję, że to nawet nie te dwadzieścia parę lat, a, a jeszcze dłużej.
I wspaniali artyści na waszej scenie zawsze. Dobieracie fantastyczny repertuar, zapraszacie wyjątkowe osoby, które pokazują, jak różnorodna potrafi być muzyka.
Oj, od poezji dzisiejszej przez bluesa, jazz, każdy rodzaj muzyki, który łatwo wpada w ucho. Dzisiaj troszeczkę trudniejsza muzyka, ale myślę, że też będzie przyjemna do słuchania.
A już w najbliższą niedzielę, czternastego lipca, na scenie przy restauracji Meridians wystąpi dobrze Państwu znany zespół Good Stuff. Początek koncertu o godzinie osiemnastej. Zapraszamy.